Witaj. Dzisiaj opowiem Ci o rozwodzie w Polsce Polaków mieszkających za granicą. Pojawia się pytanie, czy taki rozwód jest w ogóle możliwy. To znaczy, czy możliwy jest rozwód w Polsce Polaków, jeżeli nie mieszkają oni w ojczyźnie? Tak, jak najbardziej tak. Taki rozwód jest możliwy i wiele już takich rozwodów przeprowadziłam. Zatem, jeżeli razem z małżonkiem mieszkacie w Niemczech, Wielkiej Brytanii, Irlandii, Norwegii lub w jeszcze innym państwie, to tak, możecie się rozwieść w Polsce. Ważne jest jedynie to, abyście oboje posiadali polskie obywatelstwo. Pojawia się pytanie, dlaczego małżonkowie mieszkający od wielu lat za granicą rozważają rozwód w Polsce. No, powód często jest bardzo prozaiczny, chodzi o koszty. Przeprowadzenie rozwodu w Polsce jest dużo tańsze niż rozwód za granicą. Czasem też pojawia się element bariery językowej. Jeżeli nie mówisz biegle w obcym języku, to najprawdopodobniej będziesz wolał rozwieść się przed polskim sądem. Czasem pytacie mnie, czy aby móc rozwieść się w Polsce, musicie mieć wcześniej orzeczoną separację. Otóż nie, nie ma takiego wymogu w polskim prawie rozwodowym. Skoro już wiesz, że rozwód w Polsce Polaków mieszkających za granicą jest możliwy, to powiem Ci jeszcze, że taka sprawa rozwodowa może w Polsce przebiec całkiem sprawnie. Jeżeli macie nieskomplikowany stan faktyczny, jesteście zgodni co do rozwodu bez orzeczenia o winie, to najprawdopodobniej sąd polski rozwiedzie Was na jednej rozprawie. No i wreszcie kwestia rozprawy, rozprawy sądowej. I tutaj mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Z mojego doświadczenia wynika, że coraz częściej sądy w sprawach rozwodowych Polaków mieszkających za granicą wyznaczają rozprawy zdalne, czyli rozprawy online. Zatem bierzesz udział w rozprawie online przed ekranem swojego komputera, nie ma wymogu przyjeżdżania do Polski. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, zapraszam do umówienia się na konsultacje. Pozdrawiam, miłego dnia, radca prawny Kinga Gawor.